Usiądź wygodnie lub połóż się. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech i powolny wydech. I jeszcze jeden wdech i wydech. I pozwól sobie zatrzymać się na chwilę. Nic nie musisz. Po prostu jesteś. Ten moment jest tylko dla ciebie. Ciało może odpocząć. Umysł może zwolnić, a serce może otworzyć się na wdzięczność. Wdzięczność nie musi być wielka. Nie wymaga spektakularnych wydarzeń. Czasem wystarczy jedno małe dziękuję, wypowiedziane z głębi serca. Za oddech, za światło, za to, że jesteś, że oddychasz. To już jest cud. Powtarzaj w myślach lub na głos. Każdy dzień przynosi małe cuda. Dostrzegam dobro w prostych chwilach. Jestem wdzięczna za wszystko, co mam. Wdzięczność otwiera moje serce. Dziękuję za życie. Dziękuję za siebie. Dziękuję za ten moment. Pozostań jeszcze przez chwilę w tej cichej przestrzeni.
Oddychaj spokojnie. Poczuj ciepło w sercu. Poczuj światło, które w tobie płynie. Wdzięczność wypełnia cię jak delikatna mgiełka. Otula cię miękko i cicho. Z wdzięcznością wracaj powoli do swojego ciała, do swojego dnia. Z łagodnością, z miłością, z poczuciem, że życie naprawdę jest cudem.